Ninjago Powstanie Smoków powstało, żeby kontynuować i pod wieloma względami odświeżyć tę serię dla starych, jak i zarówno nowych fanów. Ale czy mu się udało? I dlaczego moja opinia na ten temat może wam się nie spodobać? Zapraszam do oglądania. Fuzja to główne wydarzenie, jak i powód, dla którego cała fabuła się dzieje, jak i wprowadzenie do naszego głównego protagonisty, Arina, który był jednym z ofiar tej katastrofy. Ale nie on sam będzie się mierzył z tymi trudnościami w tej nowej sytuacji. Poznajcie Sorę, czyli najlepszą kumpelę naszego młodego ninja.
Nie jesteś ninja!
Aspirujący ninja go!
I do naszej dwójki bohaterów dołączy jeszcze jeden mały, lecz silny smok Ryu. I to w sumie tyle z tych nowych, dobrych postaci, ponieważ jeszcze do nich przyłączą się starzy ninja, ale akurat do nich nie mam nic specjalnego do powiedzenia. Poza tym, że w końcu naprawili postać Lloyda i już nie jest tutaj żadnym simpem, a...
Zielony ninja?
Ta maska chyba należy do mnie.
Bo w tym sezonie jest zmuszony do przyjęcia roli mistrza i podejmuje się wyszkolenia nowych kandydatów na ninja. I widać, że pomimo faktu, że nie jest jakimś najlepszym nauczycielem, to wciąż jest to fajna nowa rola, którą co prawda już miał w siódmym sezonie, ale mam wrażenie, że tutaj jest to zrobione tak z dziesięć razy lepiej. Ale co z innymi ninja? Cóż, poza Lloydem dostajemy jeszcze Kaja, Nie, Zane'a i szczerze chyba właśnie z tych starych ninja to właśnie Zane wypadł najgorzej, bo pojawia się na końcu i praktycznie prawie co nic nie robił. Natomiast jeśli chodzi o Kaja i Nie, to myślę, że byli w miarę znośni, niby nic specjalnego tam nie robili, ale przynajmniej mieli jakieś tam fajne momenty od czasu do czasu. Więc podsumowując, ci starzy ninja byli w miarę git przedstawieni. Ale co z tą nową dwójką, czyli Arinem i Sorą? W mojej opinii póki co jakoś się jeszcze nie wykazali. Choć lubię te postacie, to w mojej opinii są one dość płaskie, brakuje im jakiejś głębi. I tak wiem, że Sora ma te całe backstory z Imperium, ale dlaczego mi się to tak średnio podoba, to wyjaśnię później. Ale przynajmniej muszę pochwalić twórców za to, że nie zrobili z niej Mary Sue, bo w dzisiejszych czasach to naprawdę już rzadkość. Dobra, ale o czym jest w ogóle te Dragons Rising? Więc fabuła wygląda tak, że przez katastrofę o nazwie Fuzja wszystkie krainy się połączyły i złe Imperium, które wykorzystuje smoki jako zasób energii, będzie miało teraz chrapkę na te wszystkie inne smoki z pozostałych światów, a nasi bohaterowie będą musieli ich jakoś powstrzymać. Więc tak prezentuje się zarys fabularny i choć jest bardzo prosty, to wciąż jestem zdania, że nie ma czegoś takiego jak zły pomysł, tylko są złe wykonania tych właśnie pomysłów. A w takim razie, jak było przedstawione te Imperium? Cóż, dostaliśmy paru główniejszych antagonistów, zaczynając od najniższego rangą, Rapton. Jest on bardzo komediowy i dobrze się sprawdza właśnie w tej roli. Dodajcie sobie jeszcze do tego duże ego i mamy do tego bardzo dobrą postać. Później mamy tego magika, który miał jeden odcinek i pojawił się jeszcze raz później. Niby też miał być komediowy, no ale nie oszukujmy się, daleko mu do takiego Raptona. Następnie mamy złą pani naukowiec i szczerze jej cała osobowość jest to, że jest zła. No dobra. Dalej mamy mojego osobistego faworyta, czyli Raza. Ten gość jest po prostu świetny. Jest on generałem i widać, że jest to gościu, który ma łeb na karku. I nie dość, że jest w stanie myśleć strategicznie, to jeszcze na dodatek jest w stanie samemu, bez żadnej broni, bez niczego, walczyć jeden na jeden z samymi smokami. Co po prostu budzi respekt i pokazuje, kto jest tutaj prawdziwym łowcą smoków. I ostatecznie pani Imperator i niestety muszę powiedzieć, że według mnie jest to jedna z najgorszych postaci w tym sezonie. Nie dość, że nic praktycznie nie robi, to charakterem się w ogóle nie różni od tej pani naukowiec. To jeszcze popełnia cały czas tyle głupich decyzji, że ja szczerze nie mam pojęcia, jak w ogóle ona została imperatorką, bo chyba odziedziczyła po ojcu, bo kurde innego ich możliwości nie widzę. Więc co do antagonistów, to na pięciu takich główniejszych to lubię tylko dwóch. To chyba nie za dobrze, co nie? No. W ogóle jeśli chodzi o Imperium, to nie podoba mi się, jak jego obywatele zostali przedstawieni, bo rozumiem, że teoretycznie tego typu pranie mózgu miałoby tego typu konsekwencje na społeczeństwie, ale po prostu ich zachowanie jest mega wkurzające i po prostu się to nieprzyjemnie ogląda. I trochę nie kupuję tego, że Sora to jest jedyna normalna osoba spośród nich. Ech. W sumie to jeszcze są dwie poboczne postaci, o których warto wspomnieć, czyli o nowej mistrzyni wiatru i nowej mistrzyni ognia. Jeśli chodzi o tą mistrzynię wiatru, to muszę powiedzieć, że...
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
A zaś jeśli chodzi o tą mistrzynię ognia, to...
W żadnym wypadku.
A, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Więc już podsumowując ten cały sezon, pomimo swoich wad był całkiem dobry, gdyby nie pewien problem, który znacząco dla mnie rani cały produkt. Czyli to, że jest po prostu poprawny. I rozumiem, jeśli nie wiecie, o co mi chodzi, ale po prostu mam na myśli to, że po kilku scenach da się łatwo bardzo przewidzieć, co się wydarzy dalej w odcinku. I ten problem dotyka niemal każdego odcinka w tym sezonie. Co może nie będzie bolało jakichś typów, co będą po prostu oglądali serial i tyle, ale jeśli analizujesz to albo po prostu myślisz podczas oglądania, to naprawdę to zaczyna przeszkadzać. A zatem to było Ninjago Dragons Rising, czyli odświeżenie starej franczyzy, które pomimo wielu problemów wciąż było w stanie mnie optymistycznie zaskoczyć. A i dla wszystkich moich widzów nie martwcie się, bo co prawda może i będą się pojawiać jakieś filmy z innych serii LEGO, to wciąż Monkie Kid to mój priorytet na tym kanale. Więc tak czy siak, to byłem ja, Monkie Man i do następnego, cześć!